Z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Fortnite'a, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras dwa osiem cztery z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie działa. Tu wam się wyświetla kod, dajcie, szukaj, no i jest. Eee, dobra, no to co, lecimy, zadania robimy. Ja nie robię już tych, bo mam wszystko skończone, mam też y, tą lotnię. No to co? Muszę robić to zadanie lata spoceńców. O nie, dobra, za jednej rzeczy nie zrobiłem, ale dobra, lecimy. Mam zadanie, żeby wygrać z koroną i z zadaniem pustkowia, więc spróbuję to zrobić. O nie, zapomniałem jednej rzeczy zrobić. E, dobra. Okej. <laughs> Okay. Jest. No dobra, działa już. Najgorsze było zadanie chyba z tych zadań pirata. Zadać obrażenia w burzy. Dalej tego nie zrobiłem i nie będę tego robił, bo to będzie bez sensu. Tylko pięć tysięcy <laughs> expa. To jest trochę bez sensu. Jakby to jest ciężkie strasznie do zrobienia. Ryb łowić też nie łowiłem. No trudno. Dobra. Yy, boss, boss, boss. Tu jest. Najbliższa jakaś porządna stacja jest e, o tutaj, dobra. Bo ta taktyka teraz ma, jest już słabsza, ale no. Jest dalej git. Na pewno muszę wziąć pompę, rękawice magneto i pięści. I wziąć, szybko polecieć tutaj. Wziąć sobie zadanie. No to będzie najlepiej, bo jak będę miał, że nie mogę się ruszać, yy, przestać ruszać, no to rękawice mam i wszystko, nie? Jak nie mogę dotykać ziemi, no to mam magneta i pięści, nie? Jak nie będę mógł się leczyć, to w sumie bym poszedł na ten medalion, bo on mi daje osłonę po czasie. Ej, to jest dobry pomysł. Nie pomyślałem nawet o tym. Ten trzeci medalion by był dobry tej, z Nitrodromu. Gdybym miał, że nie mogę podnosić rzeczy, bo amunicja mi może się skończyć. Ej, ale to wszystko... Najgorsze to jest chyba w takim razie ten... E, co to było? Nie wiem. Najgorsze to chyba jest ten, że nie mogę dotknąć ziemi. No dawaj, dawaj, dawaj. Nie, dobra, trudno. Ups. <laughs> Dobra. Na pewno muszę zrobić jedną rzecz.
Dobra. I powinno być dobrze, bo ta muzyka z bossa to była za głośna. A, dobra. To lecimy jeszcze raz. No nie <laughs> wyszło mi teraz za bardzo, ale no. Teraz mi powinno pójść. Dobra, co? Co on mnie bije? No nie, no czerwona ryce... Co? Co oni wszyscy mnie biją? A, dobra. Ja też mam drifta, ale niezwykłego niestety. Dobra, poza tym ten spawn bossa był słaby trochę. Tak szczerze to ostatnio nie wiem, boss jest jakiś mocniejszy, a normalnie ludzie to łatwiejsi o wiele do pokonania, nie? Chyba że na mnie przyjdzie bohaterka, to no. Jakby one są słabe, ale zawsze, nie wiem, zawsze przegrywamy. Dobra, boss, y, potworny przy, przyczółek. Pierwszy raz czytam potworny przyczółek, zawsze na to mówiłem rekin po prostu. No. Rekin to lepsza nazwa. Chyba. No tak mi się wydaje. Dobra, to lecę tam. Yy, pójdę sobie tam po samochód na bossa. No dobra, to, z... to powinno być git, chyba. Nie ma pojęcia. Dobra. Yy, muszę polecieć na górę, ale z... przypomniało mi się o tym później, więc polecę na dół, wezmę broń, się podleczę trochę. Wsiądę w samochód, dam działko jakie? Dobra, lepsze jest działo. Spoko. Pistolet, nic z tym nie zrobię. Yy, potrójny laser, nic z tym nie zrobię. O, pompka, dobra. Wspomniałem, że to są schody, dobra. Yy, potrójny laser drugi, niepotrzebny mi. Co on mówi? Tam on nic nie mówi. Ej, co się stało? Myślałem, że już trzeci laser. Dobra, to jest najlepsza pompa chyba na razie. No nie lubiłem Spaza, jakby nie wiem. Spaz był dobry, ale nie lubiłem. To jest według mnie najlepsza pompa, nie?
Albo ta z pierwszego rozdziału, nie? To taka, co strzelała strasznie daleko. Ej, no ale nie ma żadnego leczenia. O, jest. Nitro to nie leczenie, no. Kiedyś myślałem, że to leczy, ale... Ale no, nie leczy. I z czego pamiętam, to na początku się chyba nie dostawało tego. Yy, że się nie dostawało obrażeń, jak się zlatywało z tych, tych szyn. Nie szyn. No z tych linek, o, no. Jakoś zawsze kojarzę, że dostawałem obrażenia, nie wiem. Coś mi się tak wydaje. Dobra, na pewno muszę się przygotować. Kuloodporne opony. Pługu tu nie ma niestety, aby mi się przydał. Bo on trochę broni samochód. Ale nie wiem, czy tu nie ma pługu. Nie ma pługu. No nie pożałuję, widzisz? Jak mi dobrze idzie? Mało masz życia, to chodź. No co on robi? Gram Teslą, bo zdobyłem, no to gram, nie? <laughs> Co, po co oni we mnie strzelają? Jakby ja mogę im tak zrobić. No dawaj. Najlepsze jest to, że to jest dobre na dystans też, nie? Pompa. Dobra, teraz znaleźć tylko rękawice magnety. Nie, nie ty typie. Dobra, y, to teraz lecę tu. Zobaczę, jakie będzie zada. W sumie tu jest bliżej to zadanie. Zapominam zawsze, że tu jest też to. Tylko chciałbym zdobyć też koronę, nie? Przydałaby mi się. To muszę przyznać. Dobra. Yy, Okej, hop. Gdy stoję w miejscu. No dobra. To jest najgorsze. Nie, najgorsze jest podłoga to lawa. O nie! Sorry, co to ma taki daleki dystans? Ja mogę wziąć parę naraz? Nie stoję. No to stałem, a nie stałem, noż. Nie, prawie stanąłem. I, y, to sobie polecę na ryzyko. Dobra, ktoś zabrał medalion. To ja zabiorę go.
Chodź tutaj, typku. Pewnie samochód teraz bierze, nie? Ej, ja se tutaj stanę, hop. I pójdę pod tam, gdzie jest samochód. Ale dużo osób widzę i nie zabierałem tych samochodów. Jakby to jest dziwne. Gdzie on jest? Tam. Nie widzę go. Teraz. Skąd on we mnie strzelał? To nie on. Nie, no to on. O, widzę go. Teraz go widzę. No nie. Dobra jest. Dobra. Hop. Mój samochód. Dobra. Uff. Mamy dwa medaliony. Na serio, nigdy nie miałem jeszcze, że miałem trzy. Więc może na to zmienić. W sezonie z bogami w ogóle nigdy nie miałem trzech. Też. Tamte były ciężko zdobyć, a poza tym po co mi było dwa dodatkowe obrażenia do broni dystansowych? No jakby... Ech. Dobra. Teraz muszę się podleczyć trochę. Ile zostało czasu? No mi nie pokazuje. A boss już jest chyba. Nie, jeszcze pięćdziesiąt sekund. Ała. U, ale dostał. Jak ja niby stałem w miejscu? Oszustwo. Dobra. Dobra, jest. Uff. Muszę się podleczyć. Zapomniałem, że mam medalion znowu, no. A nie ma tu żadnej apteczki. Po co mi jest ten karabin dalej? Ja nie wiem. No nie, no zaraz zginę. Zaraz zginę, na serio. Dobra, tak będzie szybciej chyba. Apteczka jest.
Dobra, i se będę szedł przy okazji. Trudno, że to jest strefa. Gdzie jest mój samochód? Tam go zostawiłem tak daleko, serio. Dobra. <laughs> O! Dobra, gdzie jest mój samochód? Nie, no ktoś mi go zabrał. Ktoś mi zabrał samochód, ja cię. I zostawił mi Teslę. Super. Nie chcę takiej zamianki. Jeszcze mnie te boty gonią. A cię. Ale mam trzy mityczne bronie, dobra. Ej, ale mam wszystkie medaliony i nie pokazuję chyba mojej lokacji. Bo kiedyś pokazywało, mówiło nawet. No nie, no jest tu jakiś bunkier w strefie? Tam jest. Ale to jest na drugim... O! Końcu mapy! No nie. O! No nie. Dawaj szybko. Jak ja mam to szybko rozwalić? No i jest tu. Idzie tu. O! Jeszcze mi samochód typu... O! Stanął. Zabiorę mu samochód. Dobra. Tam jest. I na serio zabiorę swój samochód z powrotem. Heh. Dzięki, typie. Dobra, to lecę do bunkru. Jak ja tam to otworzę wszystko bez yy, dostawania obrażeń? Nie wiem, ja tam jadę po leczenie po prostu. Bo po bronie nie, a poza tym mogą być tam jeszcze te rękawice, ale już ich nie potrzebuję chyba w sumie. Jak mam kuszę bum bum, wszystko w sumie mam, no.
No nie. Nie, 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 nie. Myślałem, że się zatrzymam. <clears throat> Ale na szczęście się nie zatrzymałem. Noż. Ja cię. Typo, serio. Chodź tu, koleżko. Chodź. No nie bój się. Nie mam jak tam nawet strzelić. A, bo on tu jest. No nie trafiłem, serio. O. Nie, no nie. Ajajaj. Dobra. No niestety. Ajajaj. Dobra, to lecimy jeszcze. Bo ja nie wiem, czemu dostałem obrażenia, gdy nie stałem. To było dziwne. Polecę może na Nitrodrom teraz. Mm, co jest, jak szybko ludzie dołączali. O, tygodniowe wszystkie mam skończone. No, tego niestety nie mam. Tego za dużo jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, dużo, ale nie liczyłem. Poza tym ja nie mam nagród już chyba. Nie wiem. Jak? Przecież ja to zrobiłem już dawno. Mhm. W ogóle nie grałem ani jednej chyba rankingowej w tym sezonie gry. Sobie polecę teraz na Nitrodrom. I se zlutuję, pole- wezmę medalion, polecę tu i tu, i znaczy tu, tu i tu, albo tak, tak i tak. Nie wiem, jak szybciej będzie. Dobra. I hop. Jest. Nauczy... Nie, dobra. Ale wreszcie się nauczyłem zeskakiwać, tak.
Nie, on nie chciał przejechać. Mówię wam. No nie, tylko nie terenowe. Nie wyskakuj. Dobra, dawaj mi te koł- kółka. A, jak znajdę tylko y, ten broń, to... O, dobra, mam. Mam karabinek. Ucieka se. Ha? No, nie no. Ale dostał. I gdzie on jest teraz? Dobra, jest. No kolejny? Nie no, mój samochód tego nie przetrwa. Czemu nie można? O, można. No super. No nie. Ajajaj. Dobra, lecimy. No ale co, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba na moim kanale. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Siema!